Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani, witajcie piętnastego sierpnia. W czwartek ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Poranny, z kawką. Kochani, napiszcie w komentarzu, tu jest moja kawka. Kto ma kawkę, kto pije ze mną kawkę? Właśnie teraz napijemy się łyczek kawki. Dziękuję Wam z całego serca za to, że jesteście, za to, że piszecie, za to, że zostawiacie ślad, że tutaj byliście, że widzieliście film. Piszcie też, o czym chcielibyście słyszeć. Możecie pisać do mnie na maila. Piszcie też, o czym mam mówić, jaką medytację mam nagrać. Napiszcie, teraz zbieram wszystkie takie materiały, żeby we wrześniu ruszyć. Więc jest okres wakacji. Dajmy sobie naprawdę odpocząć. Oczywiście od naszej duchowości, od naszego rozwoju, od poznawania tej mocy, tej magii życia nie da się odpocząć. Ale gdzieś tam można wolny czas na leniuchowanie przemycić, na poczytanie książek. Słuchajcie, przywiozłam tyle książek z Polski, że to jest wow, dosłownie. Głównie z radiestezji, bo te stare udało mi się po prostu w antykwariacie kupić. One są najlepsze, najpiękniejsze. Siedzę i zgłębiam całą magię, tajemnicę. A dzisiaj, kochani, taka, taki cytat z książki. I myślę, że tą książkę większość z Was zna. Potęga podświadomości. Prawo życia i prawo wiary są jednym i tym samym. Wierzyć to myśleć. Myśleć w duchu. Nie wierz, to znaczy nie myśl o niczym, co mogłoby urazić cię albo ci zaszkodzić. Uwierz w uzdrowicielską, oświecającą, umacniającą i uszczęśliwiającą moc swojej podświadomości. W cokolwiek żarliwie uwierzysz, spełni się w tobie i dla ciebie. Nigdy nie mów, na to mnie nie stać, ani tego nie potrafię. Twoja podświadomość będzie cię trzymać za słowo i zadba o to, żeby naprawdę zabrakło ci potrzebnych środków albo umiejętności. Zamiast tego z wiarą w siebie stwierdzaj, siła mojej podświadomości otworzy mi wszystkie drzwi. I kochani, tego się będziemy trzymać i tego się już trzymamy. Od teraz i na zawsze. My możemy wszystko. Wszystkie drzwi są otwarte. Pamiętacie to? Jam jest bramą, której żaden człowiek zamknąć nie może.
Powtarzajmy sobie, jak jesteśmy silni. W szczególności rano i przed zaśnięciem, żeby ta nasza podświadomość, to nasze w środku takie, wiecie, tam mocno, mocno, mocno ukryte, to, czego nie widzimy, ale to, co bardzo mocno nami steruje. Tam możemy zakodować sobie wszystko. Kochani, to już jest naukowo udowodnione, że sportowcy, którzy w medytacjach, którzy właśnie wpływając na swoją podświadomość ćwiczyli, ćwiczyli nie fizycznie, ale normalnie ćwiczyli. Ćwiczyli celność rzutów do kosza, ćwiczyli swoje mięśnie na siłowni, osiągali sukcesy. One były troszeczkę mniejsze niż te osoby, które w tym samym czasie tylko i wyłącznie ćwiczyły fizycznie, ale progres był. I to taki trzydziestoprocentowy na przykład przy rzutach do koszykówki, to w kosza. Więc kochani, jeżeli siedzicie w domu i cały czas sobie myślicie, ach, już nic w życiu dobrego mi nie spotka, no przecież wysyłamy takie hasło do wszechświata, że nic już mnie w życiu dobrego nie spotka, nie stać mnie na to, nie potrafię tego. Tak nas wszechświat odbiera. Tak nam podświadomość układa życie, żeby nas nie było stać, żebyśmy, żebyśmy yy, nie potrafili tego zrobić, żebyśmy nie wierzyli w siebie. To się dzieje. Ale w momencie, kiedy zaczniemy mówić do siebie dobrze, jesteś piękna, jesteś wspaniała, jesteś cudowna, masz potężną moc, możesz zrobić wszystko. Stańcie w lustro, patrzcie sobie prosto w oczy i powtarzajcie. Mężczyźni to samo, jesteś silny, jesteś mocny. Zrobisz to. Właśnie w tym momencie twoje życie się odmienia. Właśnie w tym momencie, kiedy zaczynasz to mówić, twoje życie zaczyna nabierać barw, nie robi się czarno-białe. Ale te kolory są wpuszczane powoli. I od dzisiaj, przed snem, powtarzajcie sobie najczęściej jak możecie. Mam ogromną moc, dzięki której mogę zrobić wszystko. Jestem bramą, której żaden człowiek zamknąć nie może. Jam jest bramą, której żaden człowiek zamknąć nie może. Wiecie, że te słowa jam jest mają potężną moc. One właśnie tą naszą podświadomość budzą, to zostaje w niej zachowane. Jak sobie powtarzacie, ja jestem do czterech liter, ja jestem nieudacznikiem, ja jestem taki, to jest to samo, co mówicie, jam jest. To jest to samo, kochani.
Nawet jak po angielsku powiecie I am, to jest to samo. Więc starajcie się mówić do siebie tylko dobrze. Starajcie się, aby te słowa, które mówicie do siebie, były z miłością, z wdzięcznością i z czułością wypowiadane. Bo tak będziemy dostawać za chwilę od wszechświata to, co mówimy. Ci, którzy jeszcze nie zrobili wyzwania, zróbcie sobie wyzwanie świadome myśli, świadoma rzeczywistość. Ja naprawdę, słuchajcie, to jest za darmo. Ja to polecam. Ja na to, to nie jest produkt, który ja sprzedaję. Tylko to jest produkt, który ja daję. On jest wyprodukowany przeze mnie i on jest dla Was. Jeżeli chcecie się odwdzięczyć, to zawsze można obejrzeć reklamę albo na Buy Coffee wpłacić na drobną kawkę. Tam już za pięć złotych możemy wypić wspólną kawkę. Ale kochani, skorzystajcie sobie z tego, z tego wyzwania. dwadzieścia jeden dni, trzy tygodnie. Ci, którzy to przeszli, wiedzą, co się dzieje, bo dzieją się naprawdę cuda. Dzieją się naprawdę cuda. Ja sobie też to wyzwanie powtarzam raz na jakiś czas. Po to, żeby mieć świadomość myśli. Po to, żeby nie mówić pieniążki. Po to, żeby oddzielić kwiaty od chwastów. To jest naprawdę potrzebne. I wtedy z tą naszą podświadomością będzie nam się łatwiej pracowało. No dobrze, to kartę sobie na dziś wyciągniemy. Wiecie, nie mogę się ruszyć do pracy. Nie mogę, po prostu nie mogę. Nie mogę. Kocham moją pracę, ale mi się tak, tak mi się chce, że hu, <laughs> klękajcie narody po prostu. Co chcecie mi karty powiedzieć? Mi, a ja przekażę dalej. Co chcecie nam powiedzieć na dzień piętnastego? Dzisiaj święto w Polsce. No u nas niestety nie, królowa wody, kochani. O wrażliwym sercu, pełen empatii, cierpliwy, kochający. Związek osiąga nowy poziom. Zaufaj swojej intuicji. Zatroszcz się o siebie i innych. Zobaczcie, jaka karta. Zaufaj swojej intuicji. Zatroszcz się o siebie i o innych. Tak, kiedy troszczymy się o siebie, kiedy kochamy siebie, nie mówimy do siebie źle. Nie mówimy do siebie źle. Mówimy do siebie dobrze, z miłością, czułością. Kwestie emocjonalne lub związane ze związkami międzyludzkimi wejdą na zupełnie nowy poziom. Nawet jeśli sprawy nie idą idealnie, masz poczucie pokoju i łagodności. Intuicyjnie wyczuwasz, co powinieneś następnie uczynić. Twoje uczucia w stosunku do innych ludzi, podobnie jak przemyślenia ich dotyczące, są godne zaufania. Upewnij się, że choć zajmujesz się wszystkimi wokół, nie zapominasz zatroszczyć się o siebie.
Ludzie. Osoba z głębokimi i jednocześnie dojrzałymi emocjami, potrafiąca dostrzegać potrzeby innych i z miłością je spełniać. Medium lub człowiek obdarzony dużą intuicją, który ufa swoim zmysłom i z ich pomocą znakomicie porusza się po świecie parapsychologii. Człowiek o wrażliwym sercu, pełen empatii, cierpliwy, hojny, delikatny, bezwarunkowo akceptujący inne osoby. Miłość do rodziny i domu. Drogi i godny zaufania przyjaciel. Wielki, kreatywny talent, kochani. Przyjrzyjcie się sobie, kto ma taki wielki, kreatywny talent. Być może u boku jest przyjaciel godny zaufania. Popatrzcie na ludzi z życzliwością, z miłością. Kiedy zaczniemy tak na wszystkich ludzi patrzeć, tacy ludzie będą przy nas. Wszyscy jesteśmy z tego samego miejsca. Prawie w każdym ciele jest dusza. I popatrzcie na ludzi, którzy są wkoło was, że one się uczą też. To są dusze uczące się. Kiedy ktoś wam wyrządził krzywdę, być może ta osoba inaczej nie potrafiła w tym momencie. Popatrzcie, kochani. Ja was bardzo mocno przytulam i życzę cudownego dnia. Magda.